98% firm to są firmy w polskiej gospodarce, firmy mikro i małe, w tym jednoosobowe działalności, więc to było jasne, że mieliśmy niedoskonałe dane, jeśli chodzi o wynagrodzenia. Nie było możliwości pozyskania lepszych. Mamy sytuację, która jest dosyć zaskakująca, ponieważ po prostu dostaliśmy naoczny dowód na to, że istnieje ta szara strefa. Nie widzimy żadnego ruchu ze strony rządu. Jakby rząd mało robi, żeby się pozbyć tej szarej strefy. Pan na tym wygrywa i ja na tym wygrywam. Traci państwo. No i ta definicja tego państwa niestety u nas jest lekko rozmyta. W sensie, co jest państwowe, to jest trochę niczyje.
Dzień dobry, Dariusz Dziduch, Biznes Info. Jesteśmy na Europejskim Forum Nowych Idei, a moim gościem jest Mariusz Zielonka, główny ekonomista Konfederacji Lewiatan. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Chciałbym zacząć od dość ogólnego pytania dotyczącego rynku pracy, konkretnie nowych danych, jakie publikuje Główny Urząd Statystyczny, mianowicie comiesięczne dane na temat mediany wynagrodzeń. Ta mediana wyniosła w gospodarce narodowej w kwietniu 6,5 tysiąca złotych, czyli prawie 2000 złotych mniej, brutto oczywiście, niż wynosiła wówczas średnia wynagrodzeń, również publikowana przez GUS. Skąd tak duża różnica? Bo myślę, że tutaj jest spore niezrozumienie tych dwóch danych dotyczących przecież tego samego, czyli wynagrodzeń.
Pytanie rzeczywiście jest ogólne, ale dotyczy bardzo szczegółowych danych, bo pierwszy raz to w ogóle trzeba pochwalić Główny Urząd Statystyczny i Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ponieważ pierwszy raz w historii GUS połączył się z ZUS-em i de facto dostajemy rzeczywiste dane o wynagrodzeniach, czyli do tej pory, cały czas zresztą będzie ten proces kontynuowany, mamy dane, które są deklaratywne. GUS się pyta przedsiębiorców, przedsiębiorcy odpowiadają. W tej chwili mamy dane administracyjne i te dane są na bardzo głębokim poziomie. Możemy analizować wynagrodzenia ze wszelkich miar na poziomie płci, zawodów, firm, powiatów. To daje ogromne możliwości analityczne i rzeczywiście ta różnica jest spora, ale ona nie jest zaskakująca, ponieważ no jakby to wynika ze sposobu, jak liczymy średnią, a jak liczymy medianę. Przy średniej średnia jest nieodporna na wartości bardzo wysokie, czyli te wartości, jeśli zarabiamy, mamy bardzo dużą populację osób, które zarabiają na przykład minimalne wynagrodzenie, ale mamy 5 czy 6 osób w tej populacji, które zarabiają bardzo dużo, to średnia jest zawyżana. Mediana mówi nam o tym, że połowa społeczeństwa zarabia tyle, a połowa zarabia więcej. To jest wartość, po prostu mówiąc statystycznie, wartość środkowa. I ta różnica rzeczywiście robi wrażenie, ale dla ekonomistów czy dla statystyków nie jest dużym, dużym zaskoczeniem.
Toż mówiło się już od wielu, wielu lat, że średnie wynagrodzenie, czyli przeciętne wynagrodzenie publikowane przez GUS nie jest do końca wymierne, chociażby dlatego, że bierze pod uwagę tylko zatrudnionych na umowę o pracę i bierze pod uwagę tylko firmy, które zatrudniają co najmniej 10 pracowników, a to przecież jest tylko jakiś nie tak znowu duży wycinek.
Ułamek tak naprawdę, bo 98% firm to są firmy w polskiej gospodarce, firmy mikro i małe, w tym jednoosobowe działalności, więc to było jasne, że mieliśmy niedoskonałe dane, jeśli chodzi o wynagrodzenia.
Tak.
Nie było możliwości pozyskania lepszych, więc bazowaliśmy na tym, co było. W tej chwili rzeczywiście dostajemy pełny obraz i ten obraz niestety nie jest jakiś super. Jeśli popatrzymy, no właśnie wejdziemy trochę głębiej w te dane szczegółowe, no to widzimy pewne mankamenty polskiego rynku pracy.
No właśnie, pozwolę sobie pana zacytować. Połowa z zatrudnionych w podmiotach do 9 osób, czyli mikrofirmy, zarabia dokładnie wynagrodzenie minimalne. Śmierdzi tutaj szarą strefą na kilometr.
To chyba niedokładny mój cytat, ale rzeczywiście tak. Mamy sytuację, która jest dosyć zaskakująca, ponieważ po prostu dostaliśmy naoczny dowód na to, że istnieje ta szara strefa. Wcześniej mogliśmy przypuszczać i GUS też robił badania i inne think tanki również próbowały zmierzyć tą szarą strefę. W tej chwili praktycznie jesteśmy w stanie określić, ile osób wpada nam w tą szarą strefę, ile jest na pewno w tej szarej strefie. Mówimy w tej chwili, tylko biorąc te podmioty zatrudniające od 0 do 9, to mówimy o 1,5 miliona osób, które zarabiają minimalne wynagrodzenie, a de facto zarabiają tyle oficjalnie, a resztę wynagrodzenia prawdopodobnie dostają pod przysłowiowym stołem.
No właśnie, jak duża jest skala tego zjawiska? Tutaj wspomniał pan też o innych think tankach, które zajmują się tym tematem, chociażby Polski Instytut Ekonomiczny też jakiś czas temu opublikował raport dotyczący skali zjawiska płacenia pod stołem. I myślę, że każdy gdzieś w jakichś mniejszych firmach, czy wśród znajomych, wśród rodziny spotkał się z tym zjawiskiem. Natomiast nie jestem pewien, czy świadomość społeczna dotycząca tego, jakie są skutki płacenia pod stołem, jest wystarczająca. Co tak naprawdę w tej szarej strefie jest nie tak? Co sprawia, że płacenie pod stołem nie do końca jest dla naszej gospodarki, też dla samych pracowników tym najkorzystniejszym scenariuszem?
To jest ciekawe pytanie, bo jakby nie widzimy żadnego, trochę zacznę od drugiej strony, że nie widzimy żadnego ruchu ze strony rządu. Jakby rząd mało robi, żeby się pozbyć tej szarej strefy. Być może to nie jest to znacząca czy duża rzecz dla nie tylko tego rządu, ale i dla wszystkich pozostałych, które były do tej pory. Skutki są takie, że ciężko będzie przekonać przy takiej świadomości ekonomicznej społeczeństwa o tym, że jest to szkodliwe do gospodarki. Ponieważ mamy sytuację typu win-win, czyli jeśli ja zatrudniam pana, to pan na tym wygrywa i ja na tym wygrywam. Traci państwo. No i ta definicja tego państwa niestety u nas też nie tylko my jesteśmy, nie tylko my wiedziemy prym w tym aspekcie, jest lekko rozmyta. W sensie, co jest państwowe, to jest trochę niczyje i zresztą potwierdzenie tego niestety dostajemy z ust czy działań też wszystkich rządów. Nie ma u nas takiej kultury, że rzeczywiście dbamy o to, co państwowe, bo wiemy, że jeśli mniej włożymy do tej kasy budżetowej wspólnej, to i mniej wyjmiemy. U nas to nie jest oczywiste przełożenie, jeśli chodzi o te negatywne skutki, więc tę szarą strefę będzie bardzo ciężko zlikwidować, o ile ktokolwiek chciałby się wziąć za likwidację tej szarej strefy.
Wiele mówi się o tym, że system emerytalny w Polsce jest dość niewydolny i ta sytuacja będzie się pogłębiała ze względu chociażby na kwestie demograficzne, na to, jakie mamy trendy. No i też ogólna społeczna świadomość jest raczej taka, że zarówno stopa zastąpienia będzie bardzo niska, jak i też te emerytury bez dodatkowej pracy podejmowanej już po przejściu na emeryturę, tak naprawdę te emerytury mogą być niewystarczające. A z drugiej strony mamy właśnie wspomniane płacenie pod stołem, gdzie przecież ludzie zarabiają więcej niż rzeczywiście jest to na ich tak zwanym pasku, a odprowadzają niższe składki. To też wpłynie finalnie na ich emeryturę.
Tu znowu wchodzimy w ten aspekt, to zresztą co pan powiedział, po pierwsze niskiej wiedzy ekonomicznej, ale też podejścia obywateli do ogólnie oszczędzania. Jakby nie myślimy o tym, co będzie za 10-20 lat, bo ważne jest to, ile mamy w tym momencie, ile nam zostaje w portfelach. Więc ten negatywny skutek rzeczywiście jest, ale też ludzie, czy ludzie, którym jest płacone pod szarą strefą, no tak jak powiedziałem, wolą mieć w tym momencie 300 zł więcej niż 100 zł więcej do emerytury. I ten system rzeczywiście emerytalny jest niewydolny. On jest niewydolny od wielu, wielu lat, bym powiedział nawet i już w tej chwili dekad, ale to też nie jest tak, że on może paść w przypadku polskiej gospodarki.
To ten system nie jest prostym systemem. Wpłacamy i otrzymujemy emeryturę. On jest zasilany z wielu różnych źródeł i w tej chwili, mimo tragicznej sytuacji demograficznej, no bo mamy, z tego co pamiętam, ostatnio opublikowane dane, drugi najniższy wynik, jeśli chodzi o wskaźnik dzietności. Ocieramy się już o jedynkę. No i nie widać żadnych rozwiązań sensownych, jak tej zapaści tego systemu emerytalnego przeciwdziałać. Nie mamy też żadnych pomysłów i w tej chwili w mojej ocenie też nie da się z tego wyjść, jeśli chodzi o jakieś możliwe działania rządu. W sensie jest po prostu za późno. Możemy się ratować, jeśli chodzi o rynek pracy, w jakimś stopniu migracją, no ale ostatnie dyskusje o polityce migracyjnej raczej zmierzają w ogóle w inną stronę niż w stronę relacji przedsiębiorca, cudzoziemiec, a pośrodku praca. Więc ja od tej polityki migracyjnej oczekiwałem więcej. No, otrzymaliśmy dokument, który raczej nie spełnia swojej podstawowej roli według przedsiębiorców. I nie widać, mówię, niestety nie widać elementów, które by pozwoliły na ten ratunek tej zapaści demograficznej, ale też, jeśli to jest jakakolwiek osłoda, to nie jesteśmy jedyni w Europie i jakby cały świat się starzeje. Starzeje się też państwo środka, Chiny, gdzie tam będzie też ogromny problem i ich problem demograficzny, pomijając już system emerytalny, będzie wpływał na całość i na wszystkie gospodarki świata.
Miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli się pocieszać, mówiąc tym, że u innych też jest źle i sytuacja nie wygląda kolorowo. Na sam koniec chciałbym poruszyć tę kwestię migracji i zatrudniania obcokrajowców. Jako Konfederacja Lewiatan postulujecie Państwo, aby móc zatrudniać obcokrajowców również na umowy cywilnoprawne, bo w tym momencie taka możliwość jest wyłącznie albo w relacji B2B, albo poprzez umowę o pracę. Tak można zatrudniać obcokrajowców w Polsce. Co wydarzy się, jeżeli będzie można na umowach cywilnoprawnych zatrudniać osoby z innym paszportem?
To w zasadzie niewiele się wydarzy, jeśli rzeczywiście wejdą w życie te przepisy, które mówią o tym, o ozusowaniu wszystkich umów zlecenia, czy tych kontraktów opartych o system cywilny. To jest łatwość zarówno dla pracownika i dla pracodawcy. Raz zatrudniania, a dwa rozstania się. I ten system jest potrzebny, jeśli chcemy rzeczywiście zapełnić tę lukę tak zwanego braku rąk do pracy. My potrzebujemy pracowników szybko i nie potrzebujemy biurokratycznych procedur. To nie jest też tak, że znaczy w sensie w takim znaczeniu, że cała Unia też postuluje uelastycznienie tego rynku pracy, ale z drugiej strony neguje nam umowy cywilnoprawne. Ten system, mamy wieloletnią tradycję w Polsce zatrudniania w oparciu o umowy cywilne i wiemy o wszystkich wadach i też zaletach tego systemu i też wszystkie instytucje administracji czy urzędy, które kontrolują, wiedzą o tym, w jaki sposób podchodzić do tego typu umów i jeśli występuje rzeczywiście zależność między pracownikiem a pracodawcą, która pozwala na taką umowę, to nie widzę powodów, w których moglibyśmy ukrócać takie działanie.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem był Mariusz Zielonka, główny ekonomista Konfederacji Lewiatan. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.